Siemano, ja jestem Zoe ga daisuki. Gramy sobie na serwerze EUW na Diamencie 4, bo EUNE to śmietnik i ludzie nie umią tam grać. Pozdrawiam serdecznie. Bardzo chciałbym sobie zagrać Zołką na supporcie, ewentualnie na midzie, jeśli się pan Yasuo zgodzi, ale pewnie się nie zgodzi. Ja nie chciałbym Zoe na mida lokować w ciemno, bo przyjdzie mi taki pan Kassadin, pan Galio, pan Katarina, Fizz, Anivia, która mnie wkurwia i sobie nie pogram. Pan Yasuo nic mi nie odpisał. Runy, które ja używam na supporta, to twój stary piany. No i tak, zaczynałem od Reda. Coś kurwa z tym Soraką? Zapierdala. Kurwa, ale pojebane. Ale agresywny khartus w ogóle, nie? No umarłem, nie? <laughs> No zrobiłem co mogłem, ta. <laughs> Ja pierdolę, ten khartus mnie rozpierdala! Jasny gwint! Tak po prostu wjechał w to! Co to kurwa jest? Ale oni muszą triggera dostać. Ja mu napisałem, że follow moje pingi, ja mu spingowałem, a on po prostu idzie do przodu i zabija ludzi. Ale jest kurde napalony ten gracz. Ale napalony w ogóle.
No i git. Khartus tak. No nie podoba mi się, że to ginie, nie wiem, no. Specjalnie, no ale za to jak faktycznie pokłada tutaj nadzieję we mnie. Soraka trzeba byłoby i tak najpierw fokusować. Kurwa. Więcej nie followuję. Nie, jak se trafi, to se trafi, jak nie, to trudno. Ja pierdzielę, ale ten khartus to jest kurwa taka napalona bestia, no XD. Pomóżmy mu ze smokiem. Smok zawsze tam na plus. Kurwa, nie minąłem się trochę. Kolejna rzecz, która fajnie tu jest zrozumiała, czyli... No flashował tak. Nie wiem, czy Varusowi bym dał radę teraz, on ma strasznie dużo tych Magic Resistów. Ale tak soraka? No tak, pewnie. Żadnego damage'a Varusowi nie byłem w stanie zrobić. Ona się dopali? O kurwa. <laughs> Dobra, co my to dalej mamy w tym? On kurwa go zabił, tak z dupy. To jest masakra jakaś. Przecież ten khartus jest jakiś chory na łeb. Ja rozumiem, kurwa, wiecie, agresywny liner, AD carry, wysokie obrażenia khartus. A to nie za każdym razem będzie działać. Akurat to mamy dobrze, bo mamy dwóch magów, nie?
Bo widzisz mnie?
Pięknie. Zasłoniłem go, żeby ewentualnie nie dostał z czegoś.
Ej, no kurwa, ja tam nie pójdę solo, no pojebało was. Khartus przepuszował tak linię z dupy, nie? Ale to jest takie dziwne granie to jest. Jak dla mnie. Ciężko mi to w ogóle wyczuć. No ale nie powiem, no przyjemnie się gra, jak hop tam robi jako tarczę, zadaje obrażenia, a ja idę i <laughs> też zadaję obrażenia, ale nie ginę. No bo jednak nie ukrywałem, że jak on zginie, to też wnosi całkiem sporo, nie? Ok.
Granie w LoLa dzień i noc, tylko diament, nie mam nic.
XD.
Zoe op to jest moc, każdy rune, każdy blitz. Każdy dzień rang, kiedy gram, wieża padła, ja tu sam. Znowu goni mnie ich dżunglę, nie przetrwam, wywalam plan. Granie w LoLa ciągle gram, puchar życia złoto mam.
No, zajebiście.
Zoe flash i każdy strzał, goni ciebie, to nie żart. Koks każdego rozwalam, nie znam strachu, nie żałuję. W każdej bitwie ja wygrywam, tylko pech mnie zatrzymuje. Granie w LoLa ciągle gram, puchar życia złoto mam.
Kurde, nie chciałem wejść do tego Heralda, ale już weszłem, także trudno.
Zoe flash i każdy strzał, goni ciebie, to nie żart. Choć każdego rozwalam, nie znam strachu, nie żałuję. W każdej bitwie ja wygrywam, tylko pech mnie zatrzymuje. Granie w LoLa ciągle gram, puchar życia złoto mam.
Kurwa, naprawdę?
Zoe flash i każdy strzał,
Czyli ward tu był? Nie wiem. No ten khartus się nie cofnie, on wyjebie się specjalnie i chłopa ewentualnie zabije. Gdzie są miniony, które to były? Nie wiem, chyba nie chcę aż tak riski tutaj akcji robić. I bardzo chcę coś sprawdzić. Chciałem sprawdzić, czy tam nie ma przypadkiem tego miniona, ale... Kurwa.
Zawsze skill.
Zero obrażeń? Widzieliście to? Moje obrażenia nawet po śmierci są zadawane, a nie zadałem mu. Jebać cię, psie. Za to.
Wieża padła, ja tu sam. Znowu goni mnie
Kto będzie lepszym smiterem? Kinder czy ja? Na 1200, nie? Na 1000 coś go zsmajtowałem, no nie mam tego wyczucia. Żaglera bym nim był chujowy. No to nie ma się co oszukiwać. Ja gram w dżungli, więc tak nie za bardzo.
Tylko pech mnie zatrzymuje. Każdy push, zawsze skill. Gdyby los mnie nie zawiódł, to bym już był master trill.
Wow. Wow. Chłop dokładnie wiedział, co robi. Stepowanie było zajebiste. Nie jesteś byle jaki gracz. Zobaczmy, czym on tam był w poprzednim sezonie. No nie najgorzej. Diament 2, diament 1 maksymalnie w życiu. Całkiem spora ranga. Całkiem wysoko. W sumie zastanawiałem się tak cały czas, czy jak się ma ten item na supporta już ulepszony, czy wtedy można se farmić, czy ludzie będą źli. No bo jednak nie ukrywajmy, że to potem tak niczego nie wnosi, nie? Nie chciałbym zabierać mu tego. No ale khartus tam oczywiście się cały wpierdzielił. Nie doleciało. Kurde, zone-shotował go. Ludzie sami sekierkę wygrali, to nie tak, że coś tam zajebistego jest. I powiem tak, kolory tych wszystkich Karthusów, Kindredów, Erki Kindreda są w kurwę mylące, tak szczerze. Bo się prawie pojebałem przedtem z tym W od Kindera i ten. Jest to na tych skinach nieczytelne, tak samo wygląda. No co mogę powiedzieć? No, gierka jak dla mnie z archiwum X. Tutaj kurde strasznie, no nie wiem, no dam mu kolora. Podobała mi się gra z nim, tylko że no normalnie to by nie zadziałało w każdym przypadku, nie? No ja jestem takim supportem, że supportem, co sobie obrażenia zadaje. No zobaczcie, totalny kurde deep. Się nie wydaje, ale ten khartus taką robotę zrobił. Po prostu szedł na tych pierwszych levelach i on zniszczył totalnie wszystko. Oni nie było nawet co zbierać po chłopie. Tak, zobaczcie, ile Soraka damage'u zadała, nawet nie chodzi o damage. Varus tak samo, 11 tysięcy, gdzie nasz mój zadał 34, no nie mam do niczego innego tam porównać.
No ale tutaj też. Tu jest pokazane, nie? Patrzcie, ile Wladimir obrażeń zadał. Powiedziałem, że gość dobrze gra, dobrze stepuje. Po prostu był nie fart, że akurat no, była niefortunna gra do niego. I nie dziwię się mu, bo strasznie sfidował jego team. Także Wladimir, przykro mi. Słuchajcie, tutaj do ludzi na EUW mam respekt. Widziałem, że Wladimir dobrze gra, dobrze stepuje. Widziałem, że chce pod limity zagrać. Jakby to siadło, to to byłby zajebisty place od tego Wladimira na bocie. Ale niestety nie siadł, bo Kinder był w pobliżu, a on myślał pewnie, że on cofnął. Bo miał mało życia ten Kinder. I w ostatnim momencie Kinder sflashował w nas i dał nam RK i tylko dlatego przeżyliśmy. Była świetna gra. To jest poziom, który wyróżnia EUW i EUNE, że ludzie zdają sobie sprawę, co robią. Khartus, no się może i wywalił, ale on sobie zdawał sprawę, ile on na tym zyska, że wave pójdzie i się skraszuje na ich powerze. Nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę z moich widzów. Dobra, dzięki za oglądanko i życzę wam miłego dnia. Chciałem was serdecznie zaprosić na Discorda Mangozjebawki. Serwer liczy ponad 17 tysięcy osób i ciągle się rozrasta. Dlatego tematyka anime to nie jedyne, co tutaj znajdziecie. Oprócz tego jest tutaj dużo kanałów głosowych, więc zawsze znajdzie się ktoś do rozmowy. Jest tutaj też rozbudowany system rang i panuje miła atmosfera. A z najważniejszych rzeczy jest to, że administracja istnieje naprawdę. Serdecznie zapraszam.
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O!